Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi i dzisiaj idziemy znowu do szkoły Among Us, słuchajcie, ale zdaje się, że jesteśmy trochę za wcześnie i chyba jeszcze nie ma, słuchajcie, nauczycieli. W każdym razie poczekamy, w ogóle zobaczmy, w ogóle pamiętajcie, moi drodzy, aby koniecznie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, moi drodzy, co byście chcieli zobaczyć z tego gigantycznego, wielkiego miasta, moi drodzy, w następnym odcinku. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, zobaczmy w ogóle, gdzie są chłopaki, bo chyba byli, moi drodzy, tutaj w restauracji są, zobaczcie, w restauracji sobie tutaj siedzą w ogóle. Siema, o, muszę tylko pójdę do nich, słuchajcie, moi drodzy, w ogóle tam jest, tam jest przejście w ogóle, muszę tamtędy wejść, zobaczcie, przez ten sklep, słuchajcie, w ogóle jakie foter, fortepiany tutaj, nawet harfy tutaj są. Siema chłopaki w ogóle, elo. W ogóle, co to jest za zgromadzenie?
O, siema, ziomek.
W ogóle jakie ciasteczka, co to za zgromadzenie tutaj, słuchajcie, nie idziemy do szkoły, w ogóle chłopaki.
Eee, nie, my na wagarach.
Nie, na wagary, wagary są lepsze.
Na wagary idziecie, ale i tak,
Na wagary, dokładnie.
A jak dasz kartę, to cię pobiję.
słuchajcie, ale słuchajcie, i tak jeszcze nie ma przecież nauczycielki, więc w sumie to nie są żadne wagary, możemy sobie po prostu pójść, że to już...
Wagary.
No dobra, stary, ale słuchajcie, jeszcze, jeszcze nie ma ósmej godziny, więc możemy pójść do szkoły, słuchajcie. I słuchajcie, co wy na to, bo ja mam taki pomysł, słuchajcie. Pamiętacie to takie tajne laboratorium szkolne, gdzie są takie dziwne mikstury?
Co ty jesteś kujonem?
Mniej więcej.
No i słuchajcie, i co wy na to, żebyśmy poszli do, tej, do tego laboratorium i coś tam ukręcili, co wy na to w ogóle?
Ej,
E, czy to bezpieczne?
A co chcesz ukręcić?
chłopaki, dziewczyny, bo... Ej, bo to, to jest jakiś kujon.
Co? Dobra, ale słuchajcie, ale nie, nie, słuchajcie, bo ja słyszałem generalnie o takiej miksturze, która pozwala być impostorem za każdym razem, jak się ją wypije.
Dziewczyny? No nieźle.
Co wy na to, żebyśmy spróbowali ją uwarzyć i każdy będzie z nas po kolei?
Ale stary, to jest...
A znasz przepis?
Musisz, musisz mieć szczęście, szczęście
No dobra,
Ja się źle skończę.
musisz mieć.
sześć, ale pójdziemy i zobaczymy, słuchajcie, spróbujmy tą miksturę, słuchajcie, moi drodzy, spróbujmy w ogóle pójść do szkoły i spróbujmy, moi drodzy, uwarzyć tą miksturę tajną na to, aby być, moi drodzy, za każdym razem impostorem. Co wy na to naprawdę? Chodźcie, chłopaki, co wy na to w ogóle? Chodźcie, spróbujmy.
Oglądałem Brawl Stars.
E, czy to bezpieczne? To się źle skończy.
To, czy to, to, to oczywiście, że to jest niebezpieczne, w, o, żółty w ogóle, czekaj, czy, czy ty, ty chodzisz do naszej szkoły, żółty, a...
E, stary, to jest nasz nowy ziomek, spotkaliśmy go
E, właśnie przyszedłem.
A, a
tutaj.
Ale nie twój, nie twój na pewno.
siema żółty, siema. Dobra, chodźcie w ogóle do szkoły, to spróbujmy, zanim przyjdą nauczyciele. Co wy na to w ogóle? Co wy na to?
Chyba ty.
Chodźcie w ogóle, zanim przyjdą nauczyciele, spróbujmy, moi drodzy, uwarzyć tą miksturę, będzie naprawdę kozak. Ale dobra, słuchajcie, pójdźmy w ogóle do szkoły i spróbujmy to zrobić. Naprawdę się strasznie boję troszkę tego. Ale dobra, słuchajcie, to będzie dobry pomysł, słuchajcie, więc chodźmy w ogóle do szkoły, chodźcie chłopaki w ogóle. Tylko cicho w ogóle, zobaczcie, jeszcze nikogo nie ma w ogóle. Czy jest tutaj, jeszcze nikogo nie ma, zobaczcie, nie ma tutaj,
Czemu cicho, jak nikogo nie ma?
No bądź cicho, fioletowy.
nie ma tutaj ani pana dyrektora, nie ma nikogo jeszcze, słuchajcie.
Ale po co być cicho, jak nikogo nie ma?
I zobaczcie, ogólnie, nie wiem czy pamiętacie, ale tutaj generalnie mamy lekcję, ale za tą salą, co nie, tam dalej, tam dalej chodźcie, tutaj jest tajna sala, gdzie są, zobaczcie, czekajcie, ona była tutaj, tutaj, gdzie są tajne mikstury, zobaczcie na te, na tą, na te statywy alchemiczne. Uważmy tutaj tą miksturę, stary, i w ogóle zobaczcie, co to, co to
Ej, mam pomysł, mam pomysł, jak to jest fiole...
Ja lekcji nie leżałem, to coś
jest, Boże słodki.
Ej, patrz, patrz.
jest.
Jak to jest fioletowe, co nie?
Co, stary?
To niech to wypije fioletowy, o.
No. Nie, to jest zły pomysł, stary, na początku musimy uwarzyć
To jest bardzo dobry pomysł.
A jak to jest
miksturę.
Fioletowy!
zielony, no to niech to wypije zielony.
Dobra, słuchajcie, ja w takim razie, ja biorę się do roboty, bo chyba tam...
Siema ziomek, co tam?
Dobra, siema, słuchajcie.
Ej, patrz, wypijesz to?
Siema.
Pito, pito.
Patrz, jakie fa fajne fioletowe kakałko.
No stary, nie wiem, nie wiem,
K
Nie
no.
A takie kakałko, dobra.
pij tego, czekaj stary, spróbujemy na tobie miksturę, którą uważę.
Ej, ej, czerwony.
Dobra, słuchajcie, biorę się za kręcenie, słuchajcie, potrzebuję tak, tam było potrzebne chyba y, szczęka byka, macie ktoś ma szczękę, o, masz szczękę byka, stara, dobra.
Masz.
Szczęka byka, słuchajcie, w takim razie tutaj, w takim razie wkładamy szczękę byka. Okej, słuchajcie, jest szczęka byka, potrzebuję jeszcze enderperły chyba, potrzebowałem.
Masz, masz.
Dobra, stary, daj enderperły w ogóle.
O, nawet dwie, stary.
Dobra, dwie enderperły, słuchajcie, więc tutaj w takim razie dajemy te enderperły, słuchajcie, tutaj. Okej, okej, dałem w takim razie jedną enderperłę, proszę, drugą ci mogę oddać i potrzebuję jeszcze, co tam było potrzebne? Chyba tam było potrzebne jeszcze, to, nóż potrzebuję, nóż impostora Potrzebuję.
A to ja nie mam.
Okej, mam tutaj, dobra, mamy nóż impostora, słuchajcie.
O, dobra.
I teraz musimy uderzyć tym nożem raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy. Pięć razy musimy uderzyć tym nożem.
Co, co ty takim kujonem jesteś, że to wiesz?
I teraz uwaga, i teraz uwaga. I teraz, i teraz, bo słuchaj, przeczytałem to w tajnych księgach. Uwaga, teraz bierzemy, bierzemy, bierzemy.
A, to nie księgę.
Dobra, stary, mam, mam miksturkę, mam miksturkę, słuchajcie, to zadziałało, słuchajcie, naprawdę mam miksturę, słuchajcie.
No do... A to, to kto ty pije?
Aż się noc
Dobra, słuchajcie, i
To ty pijesz, to ty pijesz.
zrobiła i my zauważyliśmy.
teraz pytanie jest takie, kto, kto jest śmiałkiem na tyle, aby ją wypić, bo ja naprawdę nie wiem, czy ja chcę.
Tak, to ty jesteś.
Ja chcę!
Nie, ja nie, ja, ja ją nie wypiję, moi drodzy, ja naprawdę, ja się szanuję, jestem szanującym się crewmate'em, moi drodzy.
Ja chcę!
To w takim razie kto?
Ja chcę!
Kto?
Ja chcę!
Ja mogę. Ja.
Dobra.
Ale ty najczęściej, ty najczęściej stary byłeś krum,
Czemu chcecie
Ja już
y,
wypić?
byłem.
Dobra, dobra, nie, stary, ja mam pomysł.
impostorem, więc ty będziesz, ty weź.
A, czekajcie,
Czerwony,
Ale mam
czekajcie, czekajcie, czekajcie.
czerwony!
pytanie, mam pytanie.
Mogę ja, bo ja...
Ja mam, ja mam pomysł, co wy na to, żeby wypił to fioletowy? Bo ty
Ale nie, ja mam
Yy,
byłeś rzadko, ty
lepszy pomysł, mam
nie,
byłeś rzadko
Ja
lol.
lepszy pomysł.
impostorem.
chcę! Ja
Ale ja stary
Mam lepszy pomysł.
chcę!
słaby jestem, mam słabe wnętrzności.
Dobra, jak to wybuchnie, to będzie to on wybuchnie.
Dobra, stary, ja mam taki pomysł, zróbmy wyzwanie, stary, nie bądź, nie bądź tutaj, nie bądź, wiesz, nie bądź...
Ale ja...
Albo zakręćmy.
Jeżeli to czerwony zrobił, czyli to będzie na pewno coś złego, więc on to wypije?
Nie,
O,
To spróbuj.
ja nie piję.
o.
Fioletowy, dawaj, nie, nie cykosz, stary. Fioletowy, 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 nie bądź cykosz, stary.
Fioletowy.
Eee, stary, za dwie dychy mogę.
Dobra, dwie dychy ci dam, ale jak wypijesz, dobra?
Dobra, ja wyciągam, ja
To patrz, yy, czekaj, czekaj.
Nie, nie, to za dwie dychy, składacie się,
wyciągam.
Nie, to już ci daję, daję
nie wiem, nie
Dobra, da,
ci już.
obchodzi mnie to.
składamy się, składamy, dawaj mu, stary, dawaj mu
Masz, masz, masz,
Ja
cyjanowe dwie dychy.
masz, masz.
jestem bogaty, ja dam.
Proszę.
Ale mi to później oddajesz, jak mi tego nie oddasz.
Dobra, bierzesz te dwie dychy, dobra, stary, uwaga. Dajesz, pijesz, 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 dawaj, dawaj, stary, fioletowy, pijesz, trzy, dwa, jeden,
Dobra, dwie dychy mam, stary, wyszedłem tylko na plus. Dobra, okej.
Fioletowy, fioletowy.
pijesz.
I co? I nic. O nie, czekaj, taki szybszy jestem, stary.
Stary, ale...
Co ty
Wow.
Co się z tobą, ale czekaj, co się z tobą dzieje?
robisz?
Czemu tak się... I co, jesteś stary impostorem? Masz nóż w ogóle? No i co, stary, co się z tobą dzieje w ogóle, stary?
Yy, stary, trochę brzuch boli, ale generalnie chyba nic.
Ej.
Brzuch cię boli?
Ej, ale masz mi oddać te dwie dychy, rozumiesz?
Boże słodki, co się z nim dzieje? Ej.
Masz nóż? Masz nóż?
Masz mi oddać, masz i oddać mi te dwie
E, co?
Masz
dychy.
Nie, nie oddam ci, ale odsuńmy się, odsuńmy się troszkę z tego.
nóż?
Oddać, od.
E, fioletowy, wszystko dobrze, stary. Fioletowy, e, fioletowy, stary, wszystko dobrze z tobą.
Yy, stary, czy uważasz, że...
E, stary, e, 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 stary, e, co się z tobą stało, stary?
Yy, hej!
Yy, polecam
E,
Yy, stary,
uciekać.
e, nie, ja stąd uciekam!
radzę, radzę ci uciekać.
Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Czemu on się, czemu on, czemu się zmienił w Cartoon Cata? Co się dzieje? Nie? Ej, pomóżcie, pomóżcie, cyjanowy, co się stało? Eksperyment się nie udał.
Chodź tu, stary! Co ty tak tchórzysz?
Nie, szybko, Boże słodki, cyjanowy, cyjanowy, pomóż mi, proszę, albo żółty, cokolwiek. Boże słodki, on zaraz mnie załatwi. Szybko muszę stąd uciekać w ogóle. Proszę was, dobra, tam jest szybko, uciekam, słuchajcie, idziemy do tej, to, do, słuchajcie, żółty, chodź tutaj, dawaj, dasz radę, żółty. Chodź szybko za mną, chodź za mną, stary. Musimy uciekać, słuchajcie, uciekniemy może tutaj, stary, szybko, szybko, żółty, żółty. Tutaj chodź szybko za mną, ukryjemy się.
Cyjanowy.
Szybko, szybko ukryjemy się, żółty. Chodźmy, o tutaj chodźmy, dobra, chodź tędy, stary, chodź tędy. Boże słodki, co to się dzieje w ogóle? Chodź do tego pokoju, jakieś skitramy się tutaj. Boże słodki, co tu się dzieje? Dobra, stary, ja się boję.
Zamknę drzwi.
Macie farta, że ja miałem...
Zamknij drzwi. Zamykaj, szybko, zamykaj! Cyjanowy, cyjanowy, co tu się dzieje w ogóle?
Ale on, ale on ma jakieś spowolnienie takie mega, że
Gdzie jest reszta?
Krzesłem, krzesłem.
nie może się ruszyć, ale to na minutę.
Dobra, krzesłem, krzesłem. Dobra, stary, ale co się stało? Czemu on się zmienił w Cartoon Cata? O co chodzi w ogóle, stary?
Ale ty mi to mówisz? Sam to robiłeś, ja tylko robiłem
Ale...
Gdzie jesteście?
sobie potki me.
O Boże słodki, on, on, tu, on tu idzie chyba. Cicho, cicho, cicho.
Jak mu się skończyło to?
O, tu idzie.
Przecież to było na minutę.
To było na minutę.
Chodźcie, chodźcie tu.
Cartoon Cat było na minutę?
Słyszę
Znaczy
Nie było.
was.
nie, e, nie, nie, na minutę było to
Dobra, chodźcie tutaj.
Chodźcie tymi drzwiami.
spowolnienie na niego.
Dobra, oj, do kuchni, chodźmy do kuchni, chodźcie do kuchni.
O, tak.
Dobra, stary, przygotuj, rób jakiś żarcie cyjanowy, a ja zobaczę, gdzie on jest w ogóle.
Nie, ja marcheweczki.
Dobra, patrzę w ogóle, czy on...
Dobra, ja się czegoś napiję.
Dobra, tu jest nasza szkoła, zobaczcie, tu gdzieś, tu jest... Tam jest nasza szkoła.
Ratunku!
Boże słodki, o nie!
O!
O nie, szybko, chodź
Cześć!
Zielony!
szybko!
To ja!
Chodź szybko, wskakuj, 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 wskakuj.
Zielony! Czekaj!
Dobra, szybko, chodź.
Dobrze.
Drzwi, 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 drzwi.
Zamykajcie drzwi!
Zamykamy drzwi! Szybko, o nie, chomik, chomik, szybko, chodź tutaj do nas.
Różowy, różowy!
Chomik, szybko,
Mam
Czekaj, siadaj na krzesło.
wchodź!
lepszy pomysł. Chodź, chodźmy do kuchni, bo tutaj
Wchodź, zamykamy drzwi. Dobra, mamy. Uff.
Chodźcie, postawię krzesło.
nie ma szkła, on może zobaczyć zawsze szkło.
Dobra, Boże słodki, co tu się działo w ogóle?
Chodźcie tutaj do kuchni.
Co się działo?
Gdzie wy jesteście?
Szybko do kuchni. Jeju, co się dzieje, moi drodzy? Co my mamy teraz z nim zrobić? Bez jaj, naprawdę, co my mamy teraz z tym zrobić, Fantem? Naprawdę, nie, nie.
Rzucamy w nim ciasteczkami.
Co, co, ciasteczkami? Nie załatwimy go ciasteczkami.
Dobra, mam stolik dla ciebie zielony.
Dobra.
Ja już siedzę.
<laughs> O nie, zielony siedzi, jak on siedzi w, sto w stoliku dla dziecka. Dobra, ale słuchajcie, mniejsza z tym.
A co, masz jakiś problem?
Dobra, ja mam... Dobra.
Nie mam problemu.
Mały jestem, mały jestem.
Słuchajcie, musimy spróbować go jakoś odmienić z tego.
Chodźcie.
Dobra, słuchajcie, mam pomysł, może weźmy te ciasteczka, weź mi, daj mi ktoś ciasteczka, dajcie ciasteczka, dajcie ciasteczka.
Ale... Nie.
O, chomik, daj ciasteczka, rzuć, rzuć mi ciasteczka, dobra, mam, mam, dobra, ciasteczka.
Pieniędzmi mogę. Pieniędzmi.
Okej, słuchajcie, ja mam pewien pomysł, ponieważ koty generalnie bardzo lubią jeść. Co wy na to, żebyśmy spróbowali go zwabić ciasteczkami?
Go. A nie, mam mleko, mam mleko jak chcesz.
Masz mleko? Dobra, trudno, ale stary, weźmy, uwaga, trzy, dwa, jeden, dobra, tędy, tędy, idziemy do szkoły,
To...
Rzucamy ciasteczka ze sobą.
stary. Tutaj, e, Cartoon Cat, Cartoon Cat, gdzie ty jesteś?
Chłopaki, bo jakoś się źle czuję.
Kici, kici, kici,
Czerwony.
To ja, ben... to ja będę jeszcze jakby co mleko rzucał.
kici. Kici, dobra, stary, kici, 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 Cartoon Cat,
Czerwony. Czerwony. Ej,
To jakby co jeszcze będę
Cartoon Cat.
czerwony.
E, co, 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 stary, co zielony?
mlekiem rzucał.
Halo, gdzie jest?
Bo ja, ja się jakoś źle czuję.
O!
Co się źle czujesz, stary?
Co?
No jakoś się źle czuję.
Co, co się... A! Boże słodki, co się z nim stało? Nie! Co się...
Pali się!
Co się z nim stało?
O tak, pierwszy
Masz mleko!
Dobra, Cartoon Cat, Cartoon Cat, o, Cartoon Cat, e, kici, kici, kici,
pada.
Masz mleko,
Hello,
mam tutaj
mleko!
hello.
ciasteczko, ciasteczko.
O, ciasteczko.
Ciasteczko, drugie ciasteczko, trzecie ciasteczko, masz tu ciasteczka, ma, chodź, a
Masz kolejne ciasto.
Masz mleko.
tutaj w szkole ile jest ciasteczek, chodź chwileczkę, kici, kici, chodź tutaj, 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 za mną, za mną, za mną, Cartoon Cat.
Kici, kici, kat, kat.
Do, do szkoły, chodź, do szkoły, do szkoły, stary.
Co, co,
Mleczko!
Tu, tu, tu,
stary?
Kici!
Darmowe mleko!
tu, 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 do szkoły.
Stary, ja nie chcę tego jeść, ale muszę, ale zaraz cię zabiję, rozumiesz?
Dobra, tu, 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 teraz, o tutaj,
Zielony, uciekaj!
Chodź.
tutaj, dobra, o ile ciasteczek w tej sali jest, ile ciasteczek, ile ciasteczek tu jest w tej sali.
Ciasteczka!
Patrz, patrz, mleko.
O, gdzie? O!
Zamykamy go, szybko, uciekajcie, uciekajcie, zamykamy go, szybko, szybko, chodźcie, szybko, dobra, szybko, dobra, mamy go, szybko, dobra, krzesło, krzesło, dobra, mamy go.
Cyjanowy! Nie, cyjanowy! Zamurować go, grzejnikiem!
Cartoon Cat, Cartoon Cat, gdzie on, o co to, czekajcie, czy to jest fioletowy, on wrócił,
Ej, ja idę z... Fioletowy?
O, stary, jak się najadłem, jakie dobre
zobaczcie. Fioletowy?
Mleko, mleko.
Stary, ty już jesteś już sobą w ogóle?
ciastka.
Co się z tobą działo, stary, byłeś Cartoon Catem, jak te, tym Cartoon Catem?
O tak. O stary, jakby wiesz, jakby y, to coś było stary, jakby ja nie chciałem na przykład iść za wami, ale chcia-, ale musiałem, musiałem.
Ale stary, co to było w ogóle? Opisz mi, jak było, jak było być Cartoon Catem?
Ej, ej. Mam lepszy pomysł, bo ty zrobiłeś wypadki, to wy po...
No właśnie nie wiem.
teraz na ciebie.
Nie, ja tego nie piję, stary, ale Cartoon Cat, jak to było?
Za to wszystko, za to wszystko oszukujesz.
Jak to było być Cartoon Catem fioletowy?
Tego, wiecie, to jest niebezpieczne?
No stary, to było tak, to było tak, patrz, na początku, na początku jest
Ale czerwony to ma wypić.
Nie.
spoko, potem czu, czujesz stary takiego luza, wiesz o co chodzi, jakbyś stary, tak wiesz, jesteś zmęczony, się kładziesz do łóżka i tak wiesz.
No.
Czuję się, jakbym się y, przespał, chyba z trzy dni bym spał, się budzę i nagle stary, nie wiem, jakoś czerwono mam w oczach I stary, potem robię coś, czego nie chcę.
Boże słodki, nie, ja mam tego
Ej, chłopaki!
I dostałem jeszcze miecz.
dosyć, nie, nie, to było naprawdę dziwne, naprawdę.
Dostałem jeszcze miecz.
Pomysł. Czekaj, czerwony!
Co, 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 co?
O, to wszystko było przez ciebie. Do pokoju nauczycielskiego idź. No chodź, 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 no chodź.
Nie, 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 zostawcie mnie, proszę was, to nie moja wina, no au, au, zostawcie mnie, no nie, no proszę was, no.
Idziesz, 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 idziesz,
Dyrektora.
Nie no, proszę, czemu wy chcecie mi tutaj zagonić, nie,
idziesz. Idzie. Dobra.
Dobra, to co? O nie.
nie, nie, co wy ze mną zrobiliście?
Jak chcesz, nie chcesz. Dałeś mu podpisać
Dobra, to co?
Nie, nie, zrobicie mi tego, nie, proszę się, proszę się, nie, nie, nie,
Siedzisz tu, siedzisz tu, lamusie. Nie.
Uciekajcie!
nie, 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 proszę was.
Dobra, zamurowujemy go.
Boże słodki, nie, moi drodzy, nie, słuchajcie, dla dobra, dla dobra wszystkich, ja, ja teraz, moi drodzy, kończę ten film, więc do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku, żegnajcie, cześć i ja dla dobra wszystkich, moi drodzy, wyłączam ten film, bo już, nie, nie, moi drodzy, już dosyć tego, więc papa, moi drodzy, elo, cześć, w ogóle, zaraz chyba stanę, stanę się Cartoon Catem, oni jeszcze zamurowali mnie, dobra, więc papa.
Nara, do jutra. Do jutra, elo.